Cóż, proszę Państwa, miętka gra się skończyła. Dzisiaj niby tylko cztery mile, a za to w chmurze, czyli z wilgotnością prawie sto procent. Czyli siódme poty i dyszymy ciężko. A przed nami większe cele. Tak jak widać, szlaku prawie nie widać. Tu na kamykach znaczone są od czasu do czasu takie lekkie niebieskie paseczki, które mniej więcej pokazują, którędy należy iść. Ponoć jeszcze z pół mili, a no zobaczymy. Idziemy dalej. O, troszkę się wiaterek zerwał. Fajnie, bo jest ciepło, nie jest wcale zimno, chociaż wiatr wieje. A jesteśmy już, mam nadzieję, że już na prosto tak to wygląda. Jeszcze kawałeczek. O, tu fajne takie drzewka. Sosenki rosną, a właściwie świerczki chyba. No a tutaj mam nadzieję, że już szczyt widać. No zaraz się okaże. Idziemy dalej. Hello. No proszę Państwa, to jesteśmy. Wygląda na to, że szczyt. O, no pięknie, pięknie. No, jak na starego. Co jeszcze może? To daliśmy radę. O. Hey guys. Oh, so nice. No i chłopaki mnie rozczarowały. Okazuje się, że to jest fałszywy szczyt, czyli przed szczycie. Jeszcze jakaś ćwiartka mili do prawdziwego szczytu. Ale będzie raczej bez niespodzianek, czyli taką dróżką. No to mam nadzieję, że za chwilę do zobaczenia na szczycie. Uff. No kochaniutcy, jak to mówią, pogoda zmienną jest. Jak widać, piękne widoki mamy. Jesteśmy na szczycie. Uuu. Proszę bardzo. Baxter Peak. pięć tysięcy dwieście sześćdziesiąt siedem stóp. Nie chcę mi się teraz tego przeliczać na metry, ale nie jest to strasznie wysoko. No i zakończenie, a końcówka szlaku Góra Appalachów. O! Pięknie. Trzeba będzie stąd spadać czym prędzej i wracać do domu. Uff. Bawcie się dobrze, do zobaczenia na dole.
No dobra, proszę Państwa, tu się zaczyna najfajniejszy odcinek. Jak to mówią, co wylazło w górę, musi zlać. Tą samą ścieżką tutaj. Ojej, jej, jej, jej. Przypomina mi się Kościelec. Ostatnio na Kościelcu byłem w takich mniej więcej warunkach. Oj, ja. No będzie wesoło. No nic, powolutku do przodu. Żeby, żeby nie za szybko, jak to mówią. <laughs> Ojej, no jestem mniej więcej w połowie góry i muszę się znowu przebierać, bo znowu się zrobiło ciepło. Nie wiem, czy widać, ale jestem spocony jak mysz kościelna albo jakaś inna mysz, nie wiem, jak to się myszy nazywają spocone. E, chciałem wam pokazać, jak tutaj są szlaki znakowane, bo w Polsce chodzicie po górach, to macie luksusy. Tutaj i tak nie jest źle, bo ten szlak jest tutaj czasem znakowany takimi niebieskimi kreseczkami i czasem można zobaczyć ścieżkę. Tutaj mniej więcej widać, że ścieżka idzie. Także nie idzie się tak najgorzej, ale, ale w porównaniu z tym, jakie luksusy są w Polsce, no to, to nie ma czym porównywać. Tutaj kawałeczek jeszcze przede mną na dół i tam jest słupek, na którym jest zaznaczone, że należy skręcić w prawo. Jeden, jedyny na całym tym szlaku taki słupek. No, także dobrze, mam nadzieję, że jeszcze z godzinkę, no i dotrę do końca szlaku, do początku właściwie. O, idziemy dalej. Ojejku, no udało mi się zejść poniżej liny kosodrzewiny. Tutaj taka, takie coś se rośnie. To nie jest tak chyba kosodrzewina jak w Polsce, chociaż trochę podobna. No, ale już jest w miarę ścieżka i nawet słońce wyszło, słuchajcie, no pierwszy raz dzisiaj. O jacie, no na koniec słońce wejdzie, wej, weźmie i wyjdzie. To się nazywa złośliwość rzeczy martwych. Ale nie szkodzi, jeszcze pewnie jest godzinka do końca szlaku. O, idziemy. No nie ma wyjścia, musimy wykorzystać okazję, że się na chwilę góra nam ukazała, przynajmniej ten kawałek. Szczyt jest tam jeszcze daleko, daleko za tym przed szczyciem, który tutaj widać. No ale widoczek piękny, chociaż kto wie, czy za chwilę nam nie przylezie tutaj znowu jakieś chmurzysko, bo patrzcie, co się tutaj dzieje w dolinach. No co chwilę się zmienia pogoda, także ciekawie jest. O, no jeszcze kawałeczek do lasu i w doliny. No to daliśmy radę, proszę Państwa, sześć godzin dwadzieścia pięć minut, jesteśmy na dole. Nagroda się należy. Patrzcie, jakie mamy specjalne piwo na tę okazję. No dobra, no to piąty szczyt w tej serii zaliczony. Teraz jeszcze komary przyleciały, co za pech. Dobra, bawcie się dobrze, na razie.